Dziś będziemy regenerować rozjaśniane włosy. Kilkukrotne rozjaśnianie włosów do blondu to nie był dobry pomysł, dlatego teraz robię wszystko, by je odratować i szybko zapuścić. Podstawą mojej pielęgnacji jest olejowanie, robię je minimum 2 razy w tygodniu, a dzisiaj użyłam oleju z wiesiołka z zestawu Mexmo Scalp and Hair Treatment. Rozczesuję dokładnie włosy, a następnie nakładam na nie olej i go wczesuję. Na skórę nakładam prototyp naszej wcierki na porost włosów, wzbogaconą dodatkowo o olejek rozmarynowy z Mexmo. Na to nakładam olej Fix Your Scalp wersja Hair Growth i wmasowuję wszystko masażerem.
I heard the streets were paved with gold.
Całość zostawiam na godzinę na włosach, a następnie myję skórę głowy dwukrotnie szamponem i nakładam dużo odżywki. Osuszam włosy ręcznikiem bambusowym z Mexmo i nakładam K18, który dopiero testuję. Dajcie mi znać, co najlepiej ratuje Wasze zniszczone włosy.